Wiarygodność, dotrzymywanie słowa i złożonych obietnic są niezwykle ważne w budowaniu reputacji osobistej i organizacji. Co jednak w sytuacjach, kiedy dane zdarzenie nie jest zależne od nas albo bardzo trudne do przewidzenia? W dzisiejszym materiale wideo opowiem Ci o 4 zasadach dotrzymywania słowa w nieprzewidzianych sytuacjach. Po pierwsze, informuj o etapach. Jeżeli dana czynność składa się z kilku, zwłaszcza długotrwających etapów, realizujesz jakiś projekt dla klienta albo pracujecie nad konkretną sprawą, umawiaj się nie tylko na termin końcowy, ale również na to, że poinformujesz go o zakończeniu konkretnego etapu. W końcu, kiedy na przykład zamawiamy paczkę u kuriera, jednym z elementów budowania ich wiarygodności jest fakt, że informują nas o tym, gdzie paczka się w tej chwili znajduje. Po drugie, ustalaj punkty kontrolne. Jeżeli jedziesz na spotkanie, nie wiesz, w którym momencie dotrzesz, bo pokonujesz na przykład bardzo długą odległość albo masz do załatwienia kilka spraw, ustal, że poinformujesz, kiedy będziesz znajdować się w danym punkcie, kiedy zakończysz dane spotkanie, kiedy będziesz ruszać spod biura. To spowoduje, że będziesz bardziej precyzyjny w składaniu obietnic i ich dotrzymywaniu. Po trzecie, deklaruj czynności, a nie efekty. Możesz zadeklarować, że przeprowadzisz spotkanie z zespołem i uzyskasz od nich informację o statusie spraw. Możesz zadeklarować, że wykonasz telefon, że zaproponujesz spotkanie danej osobie albo zadasz jej pytanie. Nie możesz natomiast na wczesnym etapie zadeklarować, że ktoś się zgodzi, że ktoś coś załatwi, że ktoś coś zrealizuje. Za każdym razem, kiedy dana sprawa nie jest w 100% zależna od Ciebie, lepiej nie deklarować efektów, ponieważ możesz złożyć obietnicę bez pokrycia. Często osoby, które deklarują, że coś załatwią, że coś zrealizują, a potem okazuje się, że coś nie idzie zgodnie z planem, unikają odbierania telefonów, unikają odpowiedzi, a w ten sposób tracą na wiarygodności. Wreszcie informuj o nieprzewidzianych sytuacjach najszybciej jak się da. Kiedy dostajesz informację, że dany transport nie dojedzie, że coś się wydarzyło po drodze, albo że jakieś elementy przedsięwzięcia, które realizujesz, nie mogą dojść do skutku w tym momencie, informuj o tym osoby zaangażowane, beneficjentów, odbiorców jak najszybciej. To, co obniża poziom reputacji osobistej i organizacji, to fakt, kiedy ktoś informuje, że no niestety, ale na chwilę przed zrealizowaniem tego projektu, na chwilę przed jego oddaniem, na chwilę przed prezentacją, oni nie są gotowi, bo tydzień temu okazało się, że coś poszło nie tak, że coś nie dojedzie, że coś nie może być zrealizowane. A gdyby poinformowali tydzień temu, od razu jak się o tym dowiedzieli, to klient miałby czas na przemyślenie sprawy, na zareagowanie w inny sposób, ale także na podjęcie decyzji, które być może zminimalizowałyby skutki tej sytuacji. Jeśli chcesz widzieć więcej materiałów wideo związanych z budowaniem reputacji osobistej i organizacji, koniecznie zostaw komentarz lub reakcję pod niniejszym materiałem, aby widzieć ich więcej na swojej tablicy. I do zobaczenia w kolejnym materiale wideo w czwartek o 7:45. Do zobaczenia.